Hejka, dzisiaj witamy się w nowym vlogu. trzydzieści złotych za kilogram, także lecimy. Mega w trendach moim zdaniem i w ogóle jest bardzo ładne, bo takie klasyczne. W momencie myślałam, że to jest z Tomiego, ale jednak zdążyłam, także Sky. Hejka, dzisiaj witamy się w nowym vlogu i na dzisiaj mam kilka zadań. Po pierwsze, chciałabym jechać do biblioteki publicznej, <laughs> żeby wypożyczyć sobie książkę, chociaż nie wiem, czy ona jest otwarta, tam gdzie chcę jechać, tam mam najbliżej. E, więc zobaczymy sobie. Ewentualnie jeśli tam nie jest otwarte, no to ogarnę to na tygodniu, bo dzisiaj mamy sobotę. E, tak. Boże, w ogóle ile energii. Jak ja po prostu odpalam kamerę, to we mnie jakby wstępuje inna osoba i nie wiem, chciałabym dawać wam tą energię, więc może dlatego. Po drugie, muszę jechać kupić przełączkę do iPhone'a, bo uwaga, uwaga, dostałam iPhone'a od brata i właśnie teraz nim nagrywam, także mam nadzieję, że jakość obrazu będzie lepsza w końcu na filmikach. Dostałam iPhone'a X R i w ogóle jestem mega wdzięczna, mega zadowolona i jakby wow, to jest mój pierwszy iPhone. Po prostu to, jakie on zdjęcia robi i tak dalej. Wiecie, nie muszę się martwić, że jak jest ciemno, to będzie brzydkie zdjęcie czy coś takiego. I naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego. Jestem e, naprawdę przeszczęśliwa i w ogóle no iPhone, wow. Jezu, ręka mi się trzęsie. No wiecie, iPhone to jednak iPhone. E, ja wcześniej miałam Xiaomi, taki po, o, poniszczony. E, to jest Xiaomi chyba dziewięć albo dziesięć, nie, już sama nawet nie wiem, jaki to jest Xiaomi, ale w każdym razie mi to po prostu nie przeszkadzało. Ja jestem taka, że się dostosuję do tego, co mam. Boże, co ja gadam? Masakra. Ja bym chciała być taka trochę spokojna, taka, że wiecie, kochani, co tam u was? Taka, wiecie, taka comfort person, ale ja mam energię i nie będę udawała, że jej nie mam, więc yy, ma być komfortowo, ale ma być też po mojemu. Bardzo lubicie te przeglądy w ogóle. To, jakie wyświetlenia te filmy robią, ja jestem naprawdę w szoku, ale nic dziwnego, ja kocham oglądać takie rzeczy, kocham oglądać tanie rzeczy, ładne rzeczy, więc jako że my dziewczyny takie jesteśmy, to ja dzisiaj zrobi, zrobię przegląd taki. Jednak ten YouTube to jest po prostu moja perełka. No patrzcie, jaka jakość i jak jest pięknie na dworze. Po prostu liście, wiaterek zimny. W ogóle patrzcie, jak ja jestem ubrana. Już jest ta pogoda, że trzeba się cieplutko odziać.
Słuchajcie, nie udało się <laughs> jednak poniedziałek, środa, czwartek i wtorek, piątek do szesnastej, więc albo zobaczę zaraz na necie, czy gdzieś jest w pobliżu jeszcze jakaś, a jeśli nie, no to będę musiała niestety przyjechać w poniedziałek, a szkoda, bo chciałam już zacząć coś czytać. Wcinam panini z żabki, bo jestem taka głodna. A tutaj jest trzydzieści złotych za kilogram, także lecimy. Zaczynamy przegląd, a więc patrzcie, jaka to jest piękna sukienka długa, zielona z Missguided. No, jest prześliczna. Tutaj sweterek. Teraz są bardzo modne takie sweterki i zauważyłam, że dużo dziewczyn je nosi. I bardzo mi się to podoba, bo to jest taki mega jesieniarski look. Także na plusik. I spójrzcie na tą marynarę czerwoną w kratę. Myślę, że fajnie można ją wystylizować. No, ja jej nie wzięłam, ale ogólnie bardzo mi się podobała. Tu kolejna taka zielona i trochę mi się kojarzy to z takim stylem jakby, nie wiem, z Konno, nie wiem czemu. I spójrzcie na ten sweterek, on właśnie był na mnie za duży, ale ogólnie teraz bardzo dużo też jest tych sweterków w takim stylu, takim Coco Chanel trochę. I kolejne Shein i właśnie też w tym samym stylu, także teraz to jest mega, na, mega w trendach moim zdaniem i w ogóle jest bardzo ładne, bo takie klasyczne. Spodnie z Pull and Bear, trochę brudne jak widać, ale może dałoby się je doczyścić, nie wiem, ale ogólnie są porządne i bardzo ładne, w ogóle niezniszczone. Kolejne tak i znowu jakiś motyw jeździecki mam wrażenie, ale też coś mają w sobie takiego i zwróciły moją uwagę. Kolejne czarne, zwykłe. Spójrzcie, że to w ogóle nie jest zniszczone i bardzo tanio można je kupić. Tutaj jeansy z Boho. I ja kiedyś miałam ubrania z tej firmy i one są naprawdę bardzo dobre. Teraz się zastanawiam, dlaczego ja tych spodni nie wzięłam, bo są przepiękne. No ale już po fakcie, także yy, polecam iść na ciuchy i patrzeć. Tutaj piżamka. Yy, przymierzałam te spodnie, ale były na mnie za duże niestety, bo są przepiękne i jeszcze są cieplutkie, teraz zima. Yy, tutaj w pierwszej yy, momencie myślałam, że to jest z Tomiego, ale jednak nie. To jest Primark, ale przepiękne. Myślałam, że nie zdążę, ale jednak zdążyłam. Także sky for the limit. Trzeba wierzyć w to, że się uda. I dobiegłam do tej drugiej biblioteki i jeszcze zahaczyłam o Ciucholand, także mam dwie książki, jedną o Hashimoto, a drugą taką zwykłą i zobaczymy. Także bardzo się cieszę. Jeszcze najlepsze jest to, że w tej bibliotece są planszówki, audiobooki, do tego jeszcze w ogóle jakieś gry na konsolę i tak dalej, więc bardzo fajnie. A <laughs> miałam chwilę, więc już nie chciałam tak w nerwach wybierać, więc wybrałam pierwszą taką lepszą, ale w ogóle bardzo fajna, bo Po prostu to było przeznaczenie chyba ta książka, że właśnie mężczyzna przyjeżdża do miasta i nie wie, jaki jest i tak dalej, <laughs> więc to, co o wam mówiłam ostatnio, co ja czuję. A drugą właśnie tą o Hashimoto mi pan wybrał, więc już nie chciałam wymyślać, że chciałabym bardziej o dietach Hashimoto, ale najpierw sobie przeczytam tą, a potem sobie przeczytam o dietach Hashimoto. Więc naprawdę fajnie i w ogóle y, jeszcze zahaczyłam o ten Ciucholand. Jeju, wow, i wszystko za darmo, mam już kartę biblioteki, także jestem po prostu zadowolona. Naprawdę, nigdy się nie <laughs> poddajcie, nawet w takich głupich kwestiach, że nie zdążycie do biblioteki. Po prostu zepnijcie tyłek i lećcie. Ja najpierw wybrałam ciuchy i jeszcze się obkupiłam za siedemdziesiąt złotych. Tyle ciuchów kupiłam, że wow. Tak w ogóle mam pięć procent baterii, więc raczej nagram z Pepco mm, i tam z Galerii Wileńskiej już tym drugim telefonem i po prostu jakoś to prześlę sobie na iPhone'a i tyle.
Dobra, a więc w Pepco spójrzcie na to futerko, bardzo fajne, nie wiem na ile ono jest ciepłe, ale kosztuje sześćdziesiąt złotych i są jego dwie wersje i jeszcze jest ta jasna. Moim zdaniem bardzo ładne i na przykład do długich kozaków yy, albo do takich yy, U G C fajne. Taki pleciony yy, szaliczek bardzo też mi się spodobał, może przez to plecienie wygląda tak ciepło i przytulnie. Yy, I ta bluza futerkowa, w ogóle bardzo dużo rzeczy jest futerkowych. Nie wiem, czy tylko ja to zauważyłam i to chyba będzie w modzie niedługo, bo mam wrażenie, że na każdym kroku coś widzę. Ta wiralowa bluza, ją widziałam i na TikToku, i na Instagramie, więc e, musiałam ją nagrać. E, ona chyba około tam siedemdziesiąt złotych z tego co widzę tutaj, co nagrałam. E, no i te koszule, one też są bardzo ogólnie e, teraz takie hypowane i też dużo dziewczyn je nosi, no ale nic dziwnego. I patrzcie, one też są takie futerkowe, także no to chyba jest to. Kolejna jest ta biała i ona też jest bardzo fajna, taka, e, no widać, że rzuca się w oczy i jest taka nietypowa, bym powiedziała, no bo ma tutaj taką kratkę, ale jest biała, więc naprawdę ładna. Zauważyłam też sweterki na jesienne, zimne dni, także jeśli chcecie się obkupić, to naprawdę w Pepco trochę tego jest. Tutaj taki czarny też bardzo ładny, w ogóle strasznie mi się on spodobał. Kolejna to jest taka jakby tunika, z golfem, tylko ona była dosyć cienka z tego, co tutaj widzę i powiem Wam, że trzeba by było się pod nią porządnie ubrać, żeby było ciepło. Te buty w ogóle strasznie mi się spodobały i ten obcas też bardzo dużo widzę na ulicy dziewczyn ma buty w takim mniej więcej stylu, w sensie tego obcasa, więc to też jest modne. No i Hello Kitty za dwie dyszki, jeśli jesteś fanką, bierz. Tutaj kolejna to jest właśnie bluza taka zamszowa i do tego są spodnie i to jest w ogóle komplet. Jest bardzo ładny, mi nie jest dobrze ogólnie w takich kompletach. Nie mam do tego chyba figury, mam wrażenie, mam podobne w domu, ale myślę, że naprawdę jest śliczny i są właśnie kolory dwa chyba, z tego co kojarzę. Różowy i taki szary, zielony, nie wiem jak to w ogóle dziwnie, dziwnie tutaj wygląda, więc już nie pamiętam jak on wyglądał na żywo. A nie, jednak jest jeszcze zielony, <laughs> więc dobra, jednak jest. No i powiem Wam, że one naprawdę były spoko i też były w spoko cenie. Tutaj patrzcie, ten sweterek, mówiłam, że to jest modne i było to na ciuchach, tylko tutaj kosztowało sześćdziesiąt złotych, a na ciuchach dałam niecałą dychę, więc trochę jest różnica i bardziej mi się podoba ten z ciuchów, ale no. W ogóle yy, bardzo mi się spodobała, spodobał ten krótki jakby płaszczyk, kur-, krótka kurtka i tak sobie wyobraziłam do tego właśnie długie kozaki i mega by to wyglądało. No i taki cieplutki sweterek na jakieś sobotnie wieczory z książką, idealny jak dla mnie i w ogóle bardzo ładne ma plecienie, yy, także polecam. Naprawdę. Także Pepco daje radę.
O, jestem w Pepco, bo był po drodze się okazało i patrzcie, co tu się dzieje.
A jeszcze wychodząc dorwałam takie e, rękawiczki, też mi się one bardzo spodobały i kosztowały siedemnaście złotych i są ocieplane, ale obok zauważyłam lepsze e, skórzane, ale one chyba kosztowały około no trzydzieści, o, trzydzieści pięć złotych właśnie, także...
O matko, pająk. To możliwe, jak dopiero sprzątałam tu.
Prezentów ogólnie od mojego brata i jego żony z Anglii. No więc pierwszą rzeczą jest krasnal, ja już go pokazywałam. Taki fajny jesienny z Action. Nie ma oczu jak coś. Jest bez oczu, ale to nic. Fajnie tutaj pasuje i ma honorowe miejsce przy telewizorze. Teraz tak, jako że w moim domu brakuje sztućce, dostałam sztućce i dostałam noże. I ja całe łapy sobie pocięłam, także one są bardzo ostre. Dostałam y, widelce, łyżki, nóż, y, noże i łyżeczki, bo w ogóle łyżeczki w moim domu to jest jakaś katastrofa, także bardzo się cieszę. Dostałam y, takie coś na, żeby garnczek położyć, albo patelnię gorącą, wiecie, jakaś jajecznica. Fajny, y, bardzo fajny gadżet do domu. Muszę to położyć. Y, słuchaj, jeszcze w ogóle, jeszcze nie roz... Ja jeszcze nawet tego nie rozpakowałam, ale dostałam na masełko, bo ja w ogóle ja takie prawdziwe masło bardzo lubię. I solniczkę i pieprzniczkę, także to są moje prezenty. No i oczywiście tego krasnala i ten kubek. A no i iPhone'a oczywiście. Także naprawdę dostałam mnóstwo prezentów i bardzo się z tego cieszę. No wiecie, to są takie mm, rzeczy pierwszej potrzeby w domu. Miałam oczywiście, ale no już miałam takie bardzo zużyte. Teraz będę miała swoje nowe, więc się bardzo cieszę. Jeszcze muszę Wam pokazać oczywiście ciuchy, jakie sobie wzięłam na Ciucholandzie, także yy, myślę, że po prostu ja je upiorę i zrobimy jeszcze, mierzymy w tym filmie. Także yy, będę to dogrywała innego dnia. Słuchajcie, tutaj mam wodę, a tu mam y, ten poradnik Hashimoto, y, który sobie wypożyczyłam. Y, I to jest właśnie, y, to napisała ta lekarka, pani Katarzyna Ślubowska. I powiem Wam, że tak w miarę to przejrzałam i jest tutaj o diecie, na, na tym, na czym najbardziej mi zależy, ale też jest na pewno wiele fajnych wskazówek. Także ja zabieram się za czytanie i widzimy się kolejnego dnia, jak Wam nagram, mierzymy z lumpa. A tu mam drugą książkę, ale raczej dzisiaj nie zacznę, także na razie dobranoc i widzimy się następnego dnia. Słuchajcie, ja będę teraz codziennie wstawiać Wam jakieś stylówki z tymi rzeczami, co kupiłam z lumpa, więc to są te spodnie. Yy, wzięłam sobie je, wystylizowałam botki, sweterek, no i oczywiście do pracy ramoneska. Ale spójrzcie, jakie one są dosłownie Przylegające do ciała. To są takie rurki z prawdziwego zdarzenia. Jedyny minus, jaki one mają, to to, że tutaj jest niski stan. Jak widzicie, i ja tego nie lubię, bo mam całe plecy na wierzchu i to jest jedyny minus. Chociaż dziewczyny lubią chodzić w niskich stanach, e, z tego co zauważyłam, i fajnie to wygląda, ale przy mojej figurze y, mogłyby być delikatnie y, z wyższym stanem, a tak poza tym nie mam zastrzeżeń, po prostu są idealne na mnie dosłownie i w ogóle nie są zniszczone, mm, także mega na plus. Miałam Wam pokazywać outfity, więc przenosimy się do wieczora, ale już następnego dnia. <laughs> I patrzcie, kupiłam sobie taką bluzkę, proszę bardzo, z takiego mięciutkiego materiału, takiego futrzanego. No i nie dość, że waga była za grosze, więc ta koszulka może kosztowała, nie wiem, z dwa złote. Żal było jej nie wziąć. Także do spania idealna, po prostu ona jest mięciutka, komfortowa, cieplutka, jest mi w niej przyjemnie i tak właśnie ma być. Tak właśnie ma być. Także jestem bardzo zadowolona. Tak jak obiecałam, mamy poniedziałek, jest nowa stylówka, a więc i zaznaczę z Ciucholandu oczywiście. Eee, więc mam na sobie sweterek i to jest połączone, to nie jest w sensie dwie części, tylko to jest jedna część. Sweterek z koszulą i to w ogóle chyba jest Shein i to było, nie wiem, może za kilka złotych dosłownie to kupiłam. I do tego spódniczka też z Ciucholandu. Także dziewczyny, naprawdę można się fajnie ubrać na jesień za nieduże pieniądze. Nie trzeba naprawdę płacić milionów w sieciówce. Yy, tym bardziej, że takie sweterki widziałam właśnie w sieciówce, a jak widzicie, on w ogóle nie jest zniszczony. Też trzeba uważać na to, co się bierze, trzeba oglądać te rzeczy yy, z przodu, z tyłu i czy nie mają żadnych plam, bo często tak jest, to jest prawda. I też często na przykład ja nic nie znajduję, ale często jest też tak, że są też takie perełki. No i czy to nie wygląda słodko? Założyłam sobie jeszcze takie kolczyki do pracy, wypuściłam sobie kosmyki i można iść, naprawdę. I uważam, że gdyby ktoś mnie na ulicy zobaczył, nie stwierdziłby, ej, ona ma ciuchy z Ciucholandu. No nie, także nie bójcie się tam chodzić, naprawdę tam można znaleźć super perełeczki i gwarantuję wam, że nie, no że po prostu, że nie będziecie wyglądać tak samo jak jakaś dziewczyna, no chyba, że tak jak ja macie sweterek z Shein, no to tak. Zastanawiam się, czy nie ubrać sobie jeszcze tutaj takiego, um, Boże, Do tego A, ale to już chyba będzie za bardzo, więc teraz jest tak klasycznie i to mi się bardzo podoba. Także no, jesienna stylóweczka. Jest naprawdę ładnie. No i spójrzcie. Do tego sobie założyłam takie buty i jeszcze ramoneskę, ale wezmę sobie jeszcze szalik, żeby nie zmarzła. No i git, myślę. Naprawdę. Naprawdę jest ładnie. Kolejny dzień, kolejna stylizacja. Dzisiaj mam na sobie stylizację. Dzisiaj mam na sobie yy, sweterek z lumpa. W ogóle patrzcie, jaki on ma tak śliczne kolory. Taki jest nieoczywisty moim zdaniem. W sensie ja zazwyczaj noszę czarne albo białe, naprawdę. A właśnie nie miałam nigdy nic pomiędzy i teraz mam. Yy, I do tego spódnica i ona też jest z lumpa. Ją już bardzo dawno temu kupiłam. I powiem Wam, że ona jest naprawdę spoko, yy, tylko że ona już jest trochę na mnie za dużo. Yy, no i niestety fuck up mały, nie miałam dzisiaj cieńszych rajstop, więc możliwe, że się dzisiaj ugotuję w tych rajstopach, ale to nic. Yy, I jak zawsze od pewnego czasu na szybko fryzura, kosmyki wypuszczone, koczek z tyłu zrobiony i możemy lecieć do pracy. Nic sobie dzisiaj z biżuterii nie zakładałam, nie wiem, nie mam dzisiaj moodu na to, ale powiem Wam, że do, dosyć dobrze się czuję. Dzisiaj ma być w ogóle siedemnaście stopni, ale wiecie, siedemnaście stopni we wrześniu jest zupełnie inne niż siedemnaście stopni, nie wiem, w czerwcu, lipcu. Powiedziałam we wrześniu, mamy październik jak coś. Także tak wyglądam. Myślę, że naprawdę jest okej. Ogólnie mam wrażenie, że wszystko lepiej zawsze wygląda z kurtką ramoneską. E, także tak wyglądam na wyjście. No i co, jest spoko, jest spoko, jak na wersję Ciucholand. Ubrałam sobie marynarkę, golfik i spódniczkę taką krótszą. I, i ta edycja jest wzorowana na e, tym, co jest w H M w tym momencie, czyli ta wersja Coco Chanel, Coco Chanel. I to jest mega piękne i właśnie to jest outfit z lumpa. Ja tego nie kupowałam w sklepie takim normalnym, kupiłam to za kilka złotych, więc tada. Naprawdę się da. Dobra, nie zwracajmy uwagi na to pranie i na wory, ale no...
Mega ładnie. Do tego botki sobie założyłam. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Będzie bardzo mi miło, jeśli zasubskrybujesz ten kanał oraz wpadniesz na mojego Instagrama i TikToka. Pa!